Witam na kanale Dorota Inspiruje. Od trzydziestu pięciu lat mieszkam w Kanadzie i tutaj znajdziesz spokój, uzdrowienie i inspirację do nowej ziemi. Dołącz do nas.
Dzień dobry, kochani. Dzisiaj nadaję do Was z mojego kanadyjskiego domu, ale moje myśli krążą wokół całego świata. Jak już wiecie, kilka dni temu moje życie wypełniło się nowym światłem. Urodziła się moja pierwsza wnuczka Adele. Patrząc na tą małą kruszynkę, uświadomiłam sobie coś niezwykłego. W jej żyłach płynie niesamowita mieszanka historii. Ja przyjechałam do Kanady z Polski trzydzieści pięć lat temu. Moja synowa Kimmi pochodzi z rodziny chińskich emigrantów. Adele jest więc dzieckiem wielu kultur, a ja zostałam wielokulturową babcią. Dzisiaj chcę z Wami porozmawiać o tym, jak budować mosty między tradycjami i dlaczego ta różnorodność jest najlepszym lekarstwem na lęki przed nieznanym. Często zastanawiam się, co jako polska babcia chcę przekazać Adele. Polska to moja tożsamość, moje korzenie. Chcę jej przekazać naszą polską gościnność. To przekonanie, że dla każdego znajdzie się miejsce przy stole. Chcę ją nauczyć szacunku do starszych i do historii, która, którą nosimy w sobie. Ale przede wszystkim chcę jej pokazać naszą polską siłę przetrwania. My, Polacy, wiemy, jak podnosić się z kolan. To jest ta sama siła, która pomogła mi przetrwać trudne chwile z lękiem tutaj, na emigracji. Chcę, żeby Adele wiedziała, że ma w sobie geny ludzi, którzy się nie poddają. Z drugiej strony Adele ma swoje azjatyckie korzenie po mamie. Kimi wnosi do naszej rodziny spokój, skromność i niesamowitą dyscyplinę. Jej rodzice wyemigrowali z Chin, szukając lepszego życia w Kanadzie. Zupełnie jak ja z moimi braćmi i rodzicami przed laty.
W Kanadzie, tutaj w Ontario, te wszystkie światy się spotykają. Dla osoby zmagającej się z niepokojem społecznym taka różnorodność może być kojąca. Dlaczego? Bo uczy nas, że nie ma jednego właściwego sposobu na życie. Uczy nas akceptacji i tego, że bycie innym to tak naprawdę nasza największa supermoc. Adele nie musi wybierać między byciem Polką, Chinką, Kanadyjką czy Amerykanką, bo tam właśnie teraz mieszkają. Ona jest sumą tych wszystkich pięknych światów. Lęk często bierze się z tego, czego nie znamy. Boimy się obcych kultur, boimy się oceny, ale kiedy w twojej rodzinie pojawia się nowa osóbka, która właściwie łączy te światy, mury znikają. Zaczynamy budować mosty. Dla mnie bycie wielokulturową babcią to misja. Chcę pokazać Adele, że świat jest bezpiecznym miejscem, jeśli tylko otworzymy serce na drugiego człowieka. Chcę, żeby dorastała w domu, gdzie na Wigilię jemy pierogi, a w lutym obchodzimy chiński Nowy Rok. To jest właśnie to pozytywne życie bez stresu, o którym zawsze Wam mówię. Życie oparte na miłości, która nie stawia warunków. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną w tej nowej podróży jako babcia. Napiszcie mi koniecznie, czy w Waszych rodzinach też mieszają się różne kultury lub tradycje. Jak Wy budujecie te mosty w swoim codziennym życiu? Ślę Wam mnóstwo spokoju i akceptacji z mojego wielokulturowego domu w Kanadzie. Ściskam Was mocno i do usłyszenia. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Pa, pa! Chcę, żeby dorastała w domu, gdzie na Wigilię jemy, gdzie na Wigilię jemy pierogi, a w lutym obchodzimy chiński Nowy Rok.